Witam, witam i w sumie jebać was, nienawidzę społeczeństwa. Yy, grałem w jakieś Dead by Daylight w ogóle, Haunted by Daylight, nie wiem. Chair mi to polecił. Zagramy sobie zabójcą w sumie. Ten, dobra. Jest to jakiś clown, którym się da grać? No to zacznijmy ten. Co jest? Jakiś ten. W ogóle promocje są? To ta gra ma promocję? Słyszałem, że ta gra nie ma promocji. Jest tu ten jebany clown? Nie ma nigdzie klauna tutaj w tej grze. O, tu jest klaun, ale on jest drogi, kurde. Tysiąc odłamków. Nie no, to już wolę sobie kupić, nie wiem, tą typiarę. Albo tego normalnie. No, oni, oni są najlepszej promocji. No, a, ale to nie wiem, jak oni są zablokowani, to sobie czymś innym zagramy. To ja mam pomysł, zagrajmy sobie tym typem. Tym. Dobra? Czy to jednak nie jest dobry pomysł? E, dobra, a może... O, daj... Kurde, nie wiem, nie wiem. Dobra, mam pomysł, z kim zagramy. Tym. Ghostface. Nie wiem, on, on nawet fajnie wygląda. W sumie mógłby pracować w cyrku, ma jakiś taki kostium normalnie. On, on chyba też... Nie, to jest zwykła maska. Ten ma jakieś takie przebranie. Powiedzmy, że mógłby pracować w cyrku, mógłby być klaunem. Co, co ja tutaj ten... Co jest na nim? Coś takiego. No nie wiem, niech, niech będzie. Dobra, i co? Tutaj też mam? Ta, mam, normalnie. Nie wiem, nie czytam tego. Dobra, jesteśmy tu. Nie wiem, paliwo będę tutaj robił, bo stacja paliw. Jakby, ja mówię... Dead by Daylight, tak na oko kojarzę, o co chodzi w tej grze. Tutaj mamy, nie mówię, teraz jest co? Nie? Tryb ukrywania. O, to chyba to mam włączyć. Nie wiem, tu się coś zbiera. Ktoś tu był? Halo? Co to jest? O, o. O, no nie wiem, a to co to jest? E, przekaż energię pustki. E! Nie rozumiem. A to co to jest za jakiś czacha? Znieść dynię. Ale ją zdepłem. Dosłownie grobala największego. Pana to, pana to. Nie, zorientował się. Kurde, pa, orientują się, że tu jestem. To jest niemożliwe. O, chodź za tą typiarą. Normalnie. Eee, kurde. Blisko to było. Nie no, oni są jacyś niemożliwi w tą grę. Dobra, chodźmy tutaj zrobić ten. O to. Przekaż energię pustki. No jeszcze trochę potrzebujemy tej energii pustki. Gdzie ktoś jest? Tam ktoś jest. Pana to jak tutaj ten stalking robimy. No jak w prawdziwym życiu. Yy, dobra, to co? No i idę za tą osobą. Jakby to szkoda byłoby to zmarnować, nie żeby coś. Mm, kurde, nie wiem gdzie skręci ta osoba. Chciałem skręcać, ale chyba jest trochę bardziej umiejętna. E, tu bym się zablokował. Tu bym się zdecydowanie zablokował. Gdzie ta osoba poszła? Kurde, przez okno mi tutaj wyskoczyła. Da się wyjść tym garażem? Powiedzmy. Powiedzmy, że się da. Ło, co jest? Jakąś latarką mnie dyniową oślepiła.
Nie wiem, oni są coś niemożliwi w tą grę po prostu. Nie wiem, to gra posysa normalnie. Gra posysa. Dynię sobie zniszczę. Ten, bo tylko w tym jestem dobry w niszczeniu dyni. No i już tutaj mnie ten robią. Co? Ta, tak chcecie? Gości się ze mnie nabija. Chodź tutaj. No, zaraz ci pokażę, jak to się ten gra w tą grę. Yy, jak zrobię tak. Yy, nie wiem. Albo pójdzie. Nie wiem, w sumie, którędy pójdzie. Mm. No i tędy. Poszedł czy nie? Nie mam pojęcia. Kurde, zablokowało mnie. Co to jest za jakiś ten wymiar czasoprzestrzenny? Jak się... Co? Pana to gdzie my jesteśmy? I co tutaj mam? Tryb ukrywania. Jakiś ten, nowy wymiar. Co tu się dzieje normalnie? Ja pierwszy raz coś takiego w tej grze widzę. Nie wiem, no i nie wiem, uciekam stąd. Wyjdź z pustki. E, tu już naprawili to niestety. Ale to tu dynię, nie wiem, będę niszczył. No ja mówię, ja nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Coś tutaj zrobili takiego. E, nie wiem, może jestem jajcarzem, ale oni tu jakieś takie, no nie wiem, magię wprowadzili. A tylko ogarniam prawdziwe życie. E, może ten, może akurat mechanika stalkowania nie jest to tak w prawdziwym życiu. No i co to jest za zresztą jakąś lalkę ta Neki. To Sable ma lalkę tam. To z, e, dobra, idziemy po nią. Idziemy po nią. No, e, tędy, ale ten, robimy ją. No i tu ma paletę. Zaryzykuję? No, żeby ten, żeby to było tak łatwo. No i zgubiłem ją, jestem świetny po prostu. Chodźcie tutaj ten z generatora. Zaraz was tutaj sprzątnę normalnie jak z pieca tutaj. Ten, no i stalkujemy, stalkujemy, dopóki mnie nie przyłapią. Dobra, siema, siema. O, o, o. Dobra, no i tu, pa, pa, i teraz go trafiamy. Nie, nawet palety nie użył. Wiedział, że ten, że mi się nie uda. A teraz? Pana to, pana to, jak go zrobiłem tutaj. Nie, no. Tak ma być właśnie. Tak ma tutaj być. Kopnę im tego gena, bo mnie wkurzają już. I gdzie oni są niby? No i zgubiłem ich, co? O, o. Tutaj jest typ. Dajesz! No i ten, specjalnie czekał aż ten. Aż mi się to naładuje. No i musiał mnie trafić jeszcze z tej głupiej latarki nowej. No i co niemożliwi ten. No i zaraz pa, jeszcze do tego wymiaru pójdzie. No, no, no. Idziesz do tego wymiaru? Nie, nie idzie. Chociaż tyle. No, nie wiem, pójdę tutaj i zobaczę, może ktoś, może kogoś tutaj znajdę, nie wiem. Jest tutaj coś czy nie? Tu mamy coś. Pana to, co to jest? O, czym ty jesteś? Przekaż energię pustki. Uwolnij nawiedzenie. Jakieś nawiedzenie dostałem. Mogę, nie wiem, nawiedzać ludzi. No powiedzmy, że w porządku. No i co, jak kliknę Q, to... To co wtedy? A tu mamy ten, te typiary, więc Q zrobię. No i ten, co ten duch zrobił?
E, dobra, czekaj, chcę tego użyć, ja chcę tego użyć. E, ale z, blis z bliska. A, nie, nie mogę tego użyć. Dobra, trudno. Eee, o, o, o. No, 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 no i w końcu będzie pierwsza osoba na haku wisieć. Dobrze, dobrze. W końcu, całe życie na to czekałem. Nie ma tak łatwo. Co ty sobie wyobrażasz, głupia Meg Thomas? Wiktorze tutaj, no. Wiktor jest niemądry i nie myśli. Tak samo jak ja w sumie czasami. No, kopnij, kopnijmy dynię. I... No nie wiem, chodźmy się wrócimy, bo pewnie... Tak mnie nagle przyspieszyło. O, o, o. Dobrze, bijemy go. Jeden raz. Yy. Tu będzie krążył ze mną w kółko. A będzie grał ze mną w karty, jak stół otwarty. Okej, pięknie, mi się to podoba. Albo jednak nie. No i ten, pak tutaj mnie troluje. Normalnie. Co, taki jesteś, człowieku. Taki jesteś. Ja cię zaraz tu zrobię normalnie w bambuko. I wtedy zobaczysz, jak tutaj się igra z... Igrasz z jajcarzem, to z, no mówię. Nie ma łatwo, nie ma przebacz. Oni, oni mi nie dają litości. No zlitujcie się! Potraktujcie mnie jak dwulatka. Idę po tą sablę. Sable Ward. No i co ona robi za jakąś teleportację normalnie? No co to ma być normalnie? Idę za nią. Wejść do pustki. Gdzie jest ta sable? Sable Ward. Nie, no tu jej nie ma. No i kolejny gen, oni są niemożliwi. Weźcie się, nie wiem, uduście poduszką. Tak wam powiem. Nie, tu sobie wyjdę. No i gdzie ja jestem na końcu mapy dosłownie? Robi to ktoś? Nie, nikt tego nie robi. O, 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 pana to, pana to, tam, tam, tam jest Wiktor, idziemy do Wiktora. No i nie, no co to ma być? Nawet mi się nie dali pobawić. Nie no. Daj się chociaż pobawić. Ty, chodź. Chodź. Ja muszę przedostać tutaj parę rzeczy. O, o, o. Dobrze. Kurde, dobra, ale jestem świetny w tą grę. W końcu kogoś trafiłem. No, jakby przyznam, świetny gracz. Kurde, uciekła mi znowu. No, idź, idź tutaj. Idź, poszła do góry, poszła do góry. Tam jest. O, o. E, ja idę po Sable jakby. Nie, przebacz. Tam mi uciekła. Dobrze, mam to, mam. To jest w ogóle jakiś hak. Dobra, i jakie ja mam opcje? No, mogę ją podnieść i powiesić na haku. Serio, nie ma jakiejś dodatkowej interakcji z tym? Myślałem, że jest. I pa, duszę z niej wysysam, dosłownie odkurzaczem. No bo ten, jakby palił. No i co? A, i ona się wtedy do normalnego wymiaru. A i... Okej.
Rozumiem mniej więcej, jak to działa. W sumie ciekawy koncept. Okej. Okay. To nawiedzenie. Zdejmują ją czy nie? Pa! Nawiedzenie! Nie no, w złą osobę to nawiedzenie zrobiłem. Daj się powiedzieć tym nawiedzeniem. Co jest? Co tu się dzieje? Jakaś chmura. O co chodzi? Co tu się dzieje? O co chodzi z tą chmurą? <laughs> Nie wiem, dobra. Czekaj, pana to, pana to. Quick scope, no scope. No trafiłem go tym duchem, co jest? Nie, nie mogę w to uwierzyć. No pewnie te dwie Meg Thomas są tam na końcu. Czy tu są? Nie, nie są tu. No i straciłem przypadkową umiejętność, bo kliknąłem guzik. Co to jest jakieś oko cyklonu na powietrzu? Na niebie bardziej. Będzie trafnie powiedzieć. Nie mam pojęcia. Oko cyklonu dodali do Dead by Daylight. Oko cyklonu, dosłownie. No i wiedziałem, że tak to się skończy. To było zbyt oczywiste. No i pa, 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 pana to. Myk! Hmm? Hmm? Aha. Nie no. Takie, tego się nie spodziewałem. Dosłownie. Jak oni mogli mi to zrobić? Oni są zbyt poważni na mnie. Serio. Zbyt. No i uciekli sobie, aha. Nie no, społeczeństwo. Mam, mam was dosyć. Jebać te Dead by Daylight, nie gram w to więcej.